Witam tradycyjnie w plenerze, dziś też nietypowo, bo obraz jest taki mniejszy. Wymiary obrazu są trzydzieści na trzydzieści i grubość tego obrazu jest trzy D. O, jak tutaj jest drugi, to ten drugi, zobaczcie, taka grubość obrazu. I dlatego postanowiłem go kupić i namalować. Bardzo fajnie się na tych płótnach maluje. Aduś pozwolił zrobić na swoim rowerku, na którym tu śmiga. I tak fajnie się komponuje właśnie z tym rowerem. Jeszcze leciutko zbliżę. Aduś mi tu muzykę puszcza. Ja mówię Aduś, a to jest Adam Tadeusz Zacholski. Starszy Maciej Tadeusz u tamtych dziadków w Darłówku, a Aduś tu z nami. I leciutko zbliżamy i ślicznie dziękujemy. Pozdrawiamy. Najlepszego.